Siemanko, z tej strony na moim kanale zagramy sobie w pierwszy horrorek, jaki nagrywam na tym kanale. Horrorki ze mną, no to może być trochę śmieszne, ale a zresztą przekonacie się na odcinku. Gramy w Granny 3, nie wiedziałem, że trzecia część wyjdzie. Jedynki i dwójki nie będę nagrywał. A jak będzie pod tym filmikiem 10 łapek w górę, to nagram. Dobra, respimy się w więzieniu. Gram pierwszy raz w Granny, więc... Dobra. Mniej więcej już mam obcykane, gdzie to wszędzie jest, ale... Na razie otwieramy zamek. Trochę nam to może zająć. Ale trudno. O, szybciej niż się spodziewałem. Teraz lecimy na górę, żeby mi nic nie wyskoczyło. Nie ma. Dobra. Teraz, żeby mi nic nie... Jeszcze to trzeba otworzyć. Czekamy. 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 To może radio grać w tle, ale... Czekamy. Nie ma nikogo. Fart nie wiem jaki. Kurde, ty ryja zabierz ode mnie. Jak się wystraszyłem. Ej. Naprawdę tak się da? Otwórz tą szafę. Debilu. Teraz to. Oczywiście, że pusta. Z podwórek. Kurde, goni mnie babunia. Spidzielamy. Szybciej, panie, bo mnie złapie. Dobra. Na razie mnie może nie złapie. Ale to nie jest jeszcze pewne. Czekamy, aż tu przyjdzie. O, idzie, idzie, idzie. Oby tu nie przyszła. Oby tu nie przyszła. No, jednak nie przyjdzie. Okej. Oby. Sobie odejdę. Dziadyga z tym shotgunem łazi. Dobra, poszedł tam, gdzie ja chcę iść akurat. Mi teraz nic tutaj nie złapało. O kurde! Ja pierdzielę. Dobra, lecimy dalej. Dzień dobry, panie Trapsie. Nie chcę pana lepiej poznać. Ha, zamkniemy cię. Dziadygo głupi. Zobaczymy, co tu jest. Safe key. Kurde, ty debilu. Jak się wystraszyłem. Lecimy, oby mnie nie znalazła pod łóżkiem. Lecz znajdzie. Nie, dobra, nie znajdzie. Oby.
Dobra wiadomość, nie znalazła mnie. Jakimś cudem. Lecimy. Żeby mi ta Slendrina znowu na ryja nie wyskoczyła. Bo będzie kiepsko. O kurde, no o tym. Fuck. Teraz ktoś przyjdzie. Kurde, dziadek! Z tym shotgunem teraz mnie zaraz zastrzeli. Ja to wiem, uciekać, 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 żeby cię nie zastrzelił, tylko. Uff, te łóżko ratuje mnie po raz któryś tam. Nie ma nic. Choć trochę. Mam nowy domek. Kurczę, coś mi się zawiesiło. O kurde, coś się dzieje. Już mi się odwiesiło na szczęście. Kurde, no ty debilu, nawet za chwilę nie mogę wyjść. Ja cię. Sorry za te wyrażenia, ale się tego boję strasznie. Znaczy no aż tak strasznie nie, pierwszy raz nagrywam horrorek, więc. Okej. Możemy już wyjść. Możemy. Tylko sobie pójdę tam, dobra? No. No, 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 no. Trochę trudno się tutaj steruje. Piszcie też w komentarzach, czy odcinek wam się podoba i ogólnie, czy też gracie, czy lubicie horrorki, czy nie. Nie działa. Nie ma śniadanka. A to co to jest? A bardziej full to. O kurde! Ty dziwny. Nic oczywiście nie ma. Mógłby być chociaż ołówek. Co to jest? A nie, dobra, tylko garnek. Kurde, dziadek tu idzie znowu. Nie, ja dedam, nie. Nie bij mnie, ja ci nic nie chcę zrobić. I tak nie mam broni. Nie mogę ci nic zrobić. Ja. Ej, ale będzie beka, jak mnie nie zauważy. Będzie loser. Ja! Ale fart! Ja! To dzięki wam, widzowie. Dzięki wam. Nie zauważył mnie. I co ślepoto głupia? Okej. Dobra, nie jesteś głupi, ale mnie nie zabijaj. Okej, tutaj nawet szuflady jeszcze nie otworzyłem. Tylko nie wiem teraz, gdzie on poszedł. Ale nie zauważy. Uuu. Nam się może trochę... Może nam się kiedyś przydać.
Teraz idziemy otworzyć to. Wiem, pewnie będzie potrzeba, no, innego kluczyka. Shitkey. Tylko ja na górze pewnie jest, a ja na górę na pewno nie pójdę. To co to, panie? Kamyk. Kurde, ty ryju dziwny. Ja cię, jakby mnie tutaj teraz zabiła, to by była lipa. Wielka lipa. Wielki wrak samochodu. Lecimy dalej. Lecimy. Idziemy dalej. Mam kamyk. Rzucę go. Może to coś da. O, drabina? Nie, deska. Ale panie, ja ten klucz chcę też. Ale panie, weź mi tą dechę. Daj mi klucz, żeby teraz nikt tutaj nie przyszedł. Żeby się upewnić, że nikt tu nie idzie. A jednak idzie babka. A jednak nie idzie, tylko stoi. No nie, no nie ma mnie, tu może sobie iść, no. Fuck. No co znowu, no nie ma mnie tu, no. Tu coś pływa? W sensie, dobra, możesz sobie iść. O, tak, o fuck. Przecież ona to usłyszy. No wiedziałem, teraz mnie nie zabija. Nie, ona tylko przyjdzie. Nie zauważyła mnie XD. Kurde, jak się wystraszyłem. Muszę sobie powiadomienia wyciszyć. Wracam po przerwie, żeby powiadomienia nie zebrały mnie na zawał. No ona znowu tu przyszła. Ja chcę już sobie iść. Nie przeszukałem wszystkich szuflad, to w sensie nie mogę jeszcze iść.
To była formacja Technohuman i Gracjezna i Stara Gra Dźwięku przeboju Maria Magdalena będzie też kontynuować nagranie jest zespół OMD.
Przeszukamy to sobie z daleka. Nie ryzykujemy. Muszę się... O kurde! Fuck! Nie, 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 proszę nie, nie, proszę nie. Może to zadziała drugi raz. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. Zadziałało. Niemożliwe. Ale mi się trudno tym steruje. Niemożliwe. Jeśli będziecie chcieli drugi odcinek z takich horrorków, piszcie w komentarzach hashtag horrorek.
Kolejny kamyk. I właśnie w aucie coś może być. Amunicja, ja shotguna nie mam oczywiście. Kamyszek. Może się później przydać. Więc bierzemy. Ten drugi kamyszek jest większy od pierwszego. Ale tym się martwić nie musimy. Kurde no! Teraz jesteśmy w dupie. Ogromnej dupie. Raczej ona nas złapie. Więc możemy się pożegnać. Nie umiem żadnego horroru przejść. To są te postacie, które mnie... O, nie złapała nas. Jeszcze się nie żegnamy. Wiem, trochę bezsensownie gram w horrory, więc się ogarnę. Kolejny kamyk. Dziękuję. No, trapsa tu zastawiła. Ale beka. Beka z ciebie, babciu. Są zapalniczki. A raczej zapałki. Jakie zapalniczki? Gdzie ona tego trapsa rozstawiła? Nie ma już trapsa. Wow. Teraz na palcach idziemy. O shit. A raczej o tak, on poszedł na dół. Jestem pierwszy raz na górze. Fuck you! Idzie babcia, idzie babcia, idzie babcia, idzie babcia. Bez pomidorówki. Idzie babcia, idzie babcia, idzie babcia, idzie babcia, idzie babcia. Idzie babcia, idzie babcia, a my uciekamy se. Tu dziadyga będzie, nie patrz się na mnie, nie. Kurde, no dednę przez ciebie, no ale no super, no kurde. Czemu wzroku nie mogę od ciebie oderwać? Kurde, kamera mi się chyba baguje, że tak nie da się. I w tym momencie chciałbym się z wami pożegnać. Kolejna część horrorku będzie po obiecanych 10 łapkach w górę. Do zobaczenia.